Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj film z pierwszej dłuższej jazdy z Scottem Patronem eride czy eride. To ci, co znają angielski, niech powiedzą, jak to powinno się wymawiać. Na razie jadę sobie w trybie ekonomicznym. Dużo wysiłku nie trzeba wkładać w jazdę. Dobra, teraz trochę offroadu. O, ekstra. Pierwsze wrażenia, rewelacja. Jedzie się pięknie. Ała, róże mnie poharatały. Oczywiście wszystko, co jest powyżej 25, to są moje nogi. Rower niestety wspomaga nas do 25 na godzinę. Ale jest fajnie. Mimo twardego siodełka jedzie się bardzo wygodnie. No, zobaczymy po 20 km tą drogą. Mniej więcej tyle zrobię. Wyświetlacz jest dość czytelny, ma sporo funkcji. Możemy tutaj sobie zobaczyć czas przejazdu, prędkość, ile kilometrów zrobione mamy i godzinę. A nie, to czas jazdy razem jest. Tutaj możemy zobaczyć, na ile starczy teoretycznie baterii jeszcze.
Jestem połączony z telefonem, więc też pokazuje mi baterię w telefonie. Widać, z jaką siłą pedałujemy i ile obrotów na minutę robimy. 42 km na godzinę z górki, a może trochę więcej, nie wiem, bo nie patrzyłem, patrzyłem się przed siebie, żeby się nie wypierniczyć. No, tutaj mamy fajne miejsce postojowe dla rowerzystów i spacerowiczów. Bardzo fajnie zagospodarowane to jest. Ławeczki, daszek, można sobie usiąść, odpocząć, rowerki obok zaparkować. Tutaj mamy mapkę całego rezerwatu. Jest tam zaznaczone, gdzie się znajdujemy. Śmigamy dalej. Tutaj mamy stary bunkier. Totalnie rozwalony. Wszystko rozwalone. Strop zapadnięty. No, troszeczkę materiału wybuchowego tu poszło. A to bohater dzisiejszego filmu. Rower ma 4 tryby jazdy. Albo można powiedzieć 5, bo mam tak wyłączony silnik. Jadę teraz na wyłączonym silniku. Zobaczymy, czy będzie mierzyło mi, ile watów używam. Ok, 55 watów, 130 watów, 300, co? Tyle watów?
Dobra. Widać, da się jechać też z wyłączonym silnikiem. Teraz mamy tak. Ekonomiczny. Tour Plus. Bardzo fajne, jak jeździmy po takim terenie, a mamy w miarę silne nogi, albo inaczej, może wytrenowane nogi, to więcej nam nie trzeba, bo jest jeszcze tryb EMTB i mamy jeszcze tryb turbo, no ale to jest potrzebne, jak gdzieś pod góry się podjeżdża, jak jest naprawdę ostro, czyli piach jest duży, o to wtedy to jest fajne. Tak do takiej zwyczajnej turystycznej jazdy jak teraz, to wystarczy ten drugi tryb Tour Plus, nie wiem, jak to się mówi po angielsku, kurwa. Mogłem Google zapytać. No ale teraz już za późno. Ten tryb taki turystyczny jest naprawdę wystarczający. Więcej nie potrzebujemy na taką polną drogę. I fajnie jest, bo dość duży dystans możemy przejechać w ten sposób. A jedynie tam, gdzie ciężko jest, można wtedy EMTB włączyć lub turbo. Jak włączysz turbo albo MTB, to ten rower takiego kopa dostaje, że szok. Że masz wrażenie, że on ma więcej niż 85 Nm. Ale stwierdzam, że silnik jest głośniejszy niż w mojej awenturze. Bo jak jadę gdzieś pod górki, no to słychać w awenturze ten silnik. Ale mam wrażenie, że sporo ciszej niż tutaj. Ale właśnie po to ten rower kupiłem, żeby po terenie jeździć. No, jest rewelacja, naprawdę. On płynie normalnie po tych piaskach.
Wieżę widokową tutaj. O, żubr dalej tutaj jest. Patrzy się, co to za pacjent przyjechał. Włączyłem EMTB, jedziemy pod stromą górkę. Cool. No to ogień.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Ła, ekstra.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah.
Trochę błotka,
We were built to thrive, yeah.
ale offroadowcy to lubią.
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Tutaj mamy piasek. I pod górę na dodatek. Zobaczcie, jaki piękny widok. To jest jezioro Farland.
Creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Dobra, teraz do domu. To był fajny dzień.